Po raz siódmy jesteśmy na międzynarodowych manewrach pożarniczych. Cieszę się, że w Chojnie jest takie miejsce i nasze ochotnicze straże pożarne, a szczególnie OSP Chojna, mogą gościć straże pożarne z Holandii, Niemiec, a także z Ukrainy.
Stanowisko numer 1, pożary wewnętrzne. Na kolejnych stanowiskach praktykowane jest katastrofa budowlana, zdarzenie masowe oraz pożar z udziałem samochodów.
Są to o tyle ciekawe ćwiczenia, bo one na żywo pokazują, z czym mogą się spotkać strażacy, z czym mają walczyć w rzeczywistości i jak dbać o nasze życie i bezpieczeństwo.
W porównaniu do zeszłego roku na jednym ze stanowisk dotyczących katastrofy budowlanej jest pozorowane zdarzenie z udziałem wybuchu rakiety i tam instruktorami są nasi goście z Ukrainy.